Hej, ja jestem Yuno, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Close to the Sun. E, notatka, którą właśnie chciałam przeczytać ostatnio. E, zostałam powiadomiona, że wczoraj wieczorem doszło do bójki pomiędzy członkami obrażeń. Nie wiem, co zawstydza mnie bardziej. Zapowiadam wam, że to była pierwsza i ostatnia moja... Dobra, czyli wciąż e, natykamy się na notatki Ady. Może tu jeszcze jakieś drzwi, zanim tam pójdziemy. No nic. Jakieś stoły, jakieś... O właśnie, o tym myślałam. O. E, kolejny kod, jak widzę. To warto zrobić mu zdjęcie oczywiście. Mimo że jest przekreślony, no ale obstawiam, że coś tam może nam dać. A, właśnie. Mm, tablica. Aha, czyli to było tylko tyle tutaj? No dobra, rozumiem, czyli mm, teraz tędy. O rany. No nie mogę się doczekać, by przez te wszystkie płomienie, dym i nie wiadomo co jeszcze przechodzić, przebiegać. Wow, dziwne rzeczy widzę. Mm. Tak, to jest to, czyli będzie jeden, jeden, dwa, dwa i trzy. Hmm, fajnie. Powiedzmy, że fajnie, bo... <laughs> Ojejku. Coś czuję, że będę to przynajmniej dziesięć razy powtarzać. Tak mi się pewnie zaraz stanie. Albo i nie. No chyba, chyba oni nie oczekują, że ja tu jakoś zeskoczę. No nie. Aha, dobra, mam się w ten sposób przeciskać. Aha, ciekawie. Kto by pomyślał? No, może ja powinnam <laughs> była. Tak, grając w taką grę naprawdę powinnam myśleć o takich... Nie, nie, to mi się przed nosem zamyka. Niemożliwe. Kurwa. No właśnie, przez płomienie. Dobrze, że jest zapis. Mm. Jej, biedna Rose. Spaliło mnie, kurwa. No tak. Kochany zapis. Teraz pytanie, czy ja w ogóle mam innej drogi szukać, czy poruszać się mm, bardziej ostrożnie i po prostu wolniej. No właśnie. Mam wyczekać, aha, odpowiedni moment, dobra, to było do przewidzenia i to było dość oczywiste. Znowu jakaś rura, chociaż nie, nie podłączona do niczego.
Ada?
I to też mnie nie dziwi, że słyszę Ejdę.
Rose! Oh my god, my big sister is here!
Skoro to wszystko jest tak mocno związane z, wiecie, z jakimiś zawirowaniami, z czasem.
Sister is here.
Tu mam iść? Nie. To chyba miało mnie wystraszyć. Ha, ja już się uodporniłam na pewne rzeczy tutaj.
Standing right next to him, solving equations in seconds that had kept lesser men at bay for weeks.
A o czym on pieprzy?
You could practically hear his mind tick, Penny. You could hear it like a force of nature.
Aubrey.
And I tell you what.
Hey, Aubrey.
Hang, hang on.
Aubrey!
Rosie, you're back. Great. I was just telling Benny here.
The theater, Aubrey.
Aha, super.
How do I get to it? You said there was an elevator?
Of course. It's right up ahead. Bringing it to you now. What do you need to do there, anyway?
Mm.
I need to find a notebook.
Rose,
Mm.
I cannot fathom the and you have my sincere sympathies.
Na pewno czujesz ogromny smutek. Pewnie powie nam, żebym to olała, nie?
But I've saved your life a handful of times already.
Mm.
I think I've earned to know what this is about.
To on nic nie wie?
You're right, Aubrey. I'm sorry. I'm looking for a notebook that my sister hid somewhere in the theater. It contained her new research, and I promised her I'd guard it.
Ja chcę to przeczytać wreszcie, bo na razie słucham, co gadają.
The entire ship recognized her brilliance, Nicola included.
And now she's gone.
Dobrze.
The elevator is here, Rose.
Dobra. A czy mogę wreszcie zająć się notatką?
Whenever you're ready.
Mam nadzieję. No dobrze, e, trudny miesiąc, ale inspekcja wykazała, że wszystkie uruchomione systemy działają w normie. E, niewielką część naszego budżetu na zorganizowanie w najbliższym... A, otwarty bar. No, ja wiedziałam, że oni tu sobie świętują, bawią się i co nie tylko... A, zaraz. Nie z tej strony, to jak ja mam tam trafić? Znowu mam się jakoś tu przeciskać? Nie no, ja się wśród tych płomieni boję poruszać, bo naprawdę nigdy nie wiadomo, na co można się natknąć. A teraz ona nie chce przez to przejść. Zaraz. No, tu może? Mm. Nie no, zaraz. Tam jest winda.
I chyba do windy powinnam jakoś, no, mieć tu wejście. Halo, no. No ja nie wierzę, że ona nie może po prostu y, po pewnych rurach czy coś, no, poprzechodzić. Bez przesady. Aha, bo no jasne, tu jest tak ciemno, że po prostu nie zauważyłam przejścia. Takiego nawet nieukrytego. Gazetka, tak, poczytajmy sobie. Tak, to jest odpowiedni moment na prasę. Wow, ta winda. E, ładna, ale i tak wolałabym do takiej nie wsiadać. W takiej sytuacji. O ludzie. No ale właśnie, najgorsze, że wyjścia nie mamy innego. Hmm. To będzie co? Kolejny rozdział tak szybko? Myślałam, że ten będzie jakiś dłuższy i straszniejszy. Wiecie, jeśli chodzi o umieranie i jakieś tam takie rzeczy. <laughs> Tak, takie rzeczy. O, dramat Dionizosa. No, to tak a propos tego otwartego baru pewnie, co?
Any idea where this notebook might be hidden? It's a fairly large theater, you know.
Afraid not. But how big can it be, really?
Biorąc pod uwagę, jak wielki jest ten statek, no to chyba...
Oh.
No właśnie.
That's just the lobby. Wait until you see the auditorium. I leave you to search while I resolve some issues with the weather tech devices. I'll uh, check in with you later, all right?
Sure. This might take a while.
A tak swoją drogą wydaje mi się, że jeśli zna swoją siostrę, to chyba powinna e, mieć jakieś myśli na temat tego, gdzie ona mogła co robić w teatrze. <laughs> Może właśnie korzystała e, z uroków baru? Nie? A, to lampa jakaś. Myślałam, że notatka taka się zalśniła, ale jednak nie. Dobra, tutaj nie, no czyli widać, nie mam co się plątać.
I am terribly sorry. The tower upgrades demanded my attention far longer than I anticipated. I hope I haven't kept you waiting long.
Not at all, sir. I'm still learning how to best get around here on the Helios. So many floors, so much to see.
Quite so, but I have saved the best for last, my dear. The Helios Grand Theater.
O, prowadzi nas.
Shall we? Shall we?
By all means.
Świetnie.
By all means. By all means.
Aha. Raczej nie tam. Mm, chciałam sobie się jeszcze porozglądać. O, Moby Dick, proszę, proszę. No i co, będzie jeszcze jakaś wizja, która mnie nakieruje, gdzie mam iść, czy ja przegapiłam tęże wizję? O!
This, Miss Archer, is the Helios Grand Theatre.
Piękne.
Wow.
I'm glad you like it. We have a wonderful lineup of performances this year, and if you look closely, up there, that is your private balcony from where you'll be able to watch them all. The balcony used to be my own, but I insist you take it as a welcome aboard gift and as a token of my appreciation for your research.
What? I don't, I don't, I don't know what to say, sir.
Oh, it is the least I can do, and <laughs> please, call me Nicholas.
Się zabujał w niej, czy co?
But what will people say? Won't people gossip? Me sitting in your balcony?
Mm.
It's not mine, not anymore. And people will always gossip. It interests me little. Come now, let me show you the view.
Of course, of course, of course.
Tak, to prawda, że ludzie zawsze plotkują, ale no właśnie.
A private balcony. Would you hide your research there, Ada?
No, myślę, że tak, bo gdzieżby indziej. Raczej nie gdzieś bez sensu pod sceną, co? Mm, tym bardziej, że ona nie podejrzewała raczej chyba Tesli o to, że jest jakimś tam złoczyńcą, tylko wydaje się, że była zadowolona z tej rozmowy. O proszę, proszę. Tak w ogóle autografy różnego typu.
Always wanted to see her perform.
Ach, no cóż. Patrzcie, co tutaj za rzeczy. No, wiadomo, gdzie iść, albo i nie. Aha. No, przynajmniej widzę, że Rose robi się coraz bardziej zaradna. O rany, o rany, o rany. Już się bałam, że coś spieprzyłam, a to tylko straszak. Ta, nie ma to jak ze straszaka się wystraszyć.
From there, it was merely a matter of building it. But enough about me.
Znaczy, się ucieszyć.
What about you, Ada? What about your family? You have a sister, if I'm not mistaken.
Yes, Rose, Rose Archer. And if you think I'm stubborn, wait till you meet my sister.
Hmm.
What does she do? What does she do?
She's a journalist.
Is that so? Is she any good?
The best.
Mmm, jakieś co, whiskacze tutaj ktoś sobie popijał ciastem obleśnym, bo z kremem się raczył. O, zobaczmy, co to jest. Ha, drogi pamiętniku, no proszę. E, dzisiaj Michael pomylił butelki piwa i napił się z mojej. Powiedział... No, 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 straszne problemy. No ale zaraz, tu jest taki jakiś balkon.
Mm. O rany. A tego się nie spodziewałam, muszę przyznać. Pewnie zaraz coś spadnie, żeby mnie znowu wystraszyć.
Easy. Easy now.
Dziwne, że nie powtarza sobie tych swoich wdechów i wydechów. A tu nic, czyli to wciąż jeszcze nie ten balkon. Ciekawe, ile ich tak przyjdzie nam przymierzać. O, Frankenstein.
Ah, here we are. I do hope it will provide you with much joy while aboard the Helios.
It's wonderful. I really cannot thank you enough.
Nonsense, my dear. Just continue to pursue your theories. That will be gratitude plenty.
Mm.
I, I, I truly believe you are onto something revolutionary, Ada. It's just missing that final spark. I hope the Helios will provide the resources required for us to find it. Because when we do, we will have changed the world forever.
To changing the world.
To changing the world. The world. The world.
Ech. Takie plany, a skończyło się... O, co, od razu już coś znalazłam?
Not here.
No właśnie, ja myślę, że nie tutaj. Nie no, to nie może leżeć tak pod jakąś książką, no.
Not here.
To jest na pewno bardziej ukryte gdzieś, nie wiem, za jakimś obrazem, za, pod fotelem, siedzeniem. Mm. No, nie wiem. Jednak, jednak to nie jest takie proste, ale no... Tu nic nie ma praktycznie. A, tego jeszcze nie sprawdzałam.
Come on.
There's, there's, there's a secret room in my room. You find it while I make my way through another laboratory department. I'll give you a clue. It's center stage.
That's it. You're just going to leave me to figure this out on my own?
O!
Have fun.
Scena główna. O, Macbeth, jeszcze lepiej.
Center stage. Holy shit. Ada, I hear you!
Mówiłam, że jak to jest połączone z jakimś tam bałaganem w czasoprzestrzeni, to że właśnie będzie można się z Adą jakoś tu, Adą, przepraszam, kontaktować. No, no i właśnie, scena główna, czyli jednak nie na balkonie schowała.
I still don't get these visions of Ada. Or how the radio played our conversation from the past. But it's like she's Still here, leading me onwards.
Może nie jakby, może to robi po prostu. Jakoś z przeszłości. Albo przyszłości, nie wiem. Bo może być też tak, że Rose będzie próbowała zmienić coś, co się stało. Mm, nie mam aż pomysłu, nic mi do głowy nie przychodzi w sumie, jak to się rozwinie.
All right, center stage.
Tak, ogromna.
How do I get up there?
No jakoś trzeba spokojnie. Rose, już nie takie rzeczy się robiło. Ja pierdzielę, czemu to się trzęsie? O, ciała szczęśliwców, którzy siedzą pod samą sceną, siedzieli. Chociaż, no właśnie, pod samą sceną, przed samym ekranem na przykład w kinie, no nie siedzi się najlepiej. A, czyli co jednak tam miałam wejść. No dobra. A przy fortepianie też coś jest, ale... Hm. Tak, ulotki z autografem.
Great Fabrier. Hmm, nice mustache.
<laughs> Ojej, takie rzeczy w głowie teraz, w tym momencie, naprawdę. No cóż. Jest i scena główna. Wystawiali tu chyba jakieś sztuki starożytne.
Okay.
Pewnie coś z Dionizosem, ale...
So if I was super secret research, where would I hide?
Mm, gdzieś w miejscu w miarę oczywistym, bo jak to się mówi, najciemniej jest pod latarnią. Więc tak bym poszła tym tropem. Ale może Ada nie poszła. Zaraz, no dobrze. Mm. Mamy tu jakieś miecze, poduszki. No i na moje nieszczęście jest tak ciemno, że niewiele widać. A ja bardzo nie lubię, jak niewiele widać w grze. Dobrze, mm, to teraz z drugiej strony. To wygląda jakoś... O. Tak, to wygląda jak wielka podświetlona klapa podło- w podłodze. Więc może tu coś schowała. <laughs> No i ciemniej pod latarnią. A akurat to wzięli, podświetlili. A, a, czyli to pewnie Ada Archer. O ja pierdolę. Wrócił zasraniec.
Czy możemy już biec? Rose, moja droga, biegniemy.
Do you remember me, Rose? Do you remember what you said?
A, tak. O, strzałeczka nawet, jak miło.
I know you
I napisy krwią zrobione na ścianach.
This is all your fault.
Tylko fajnie, że ja ich nawet e, nie mam jak przeczytać. O, ja pierdolę. E, strzałki tam były w drugą stronę, czyli pobiegłam nie tam, gdzie trzeba. No nic, ale to mnie chyba uratowało przed tym. Wow! Ja pierdolę! No, do czego to podobne? Ja chciałam teraz się nie rozglądać, a biec w prawo, no. No nic, <laughs> jeszcze raz spróbujemy. Ale to jest nie fair, że oni dali napisy na ścianach. Hej, Rose, uciekaj! Że dali napisy na ścianach, mm, a tak naprawdę nie mamy nawet czasu ich przeczytać. Okej, tutaj hop, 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 hop. A w ogóle tu... O, jest zapis.
Where did he go?
A nie wiem, czy chcę znać odpowiedź. Wow, jakieś nabijane deskami manekiny. On na pewno gdzieś się tu czai. I lepiej dowiedzieć się, gdzie, ojej, jak on. Super. W ogóle robi się znowu coraz dziwniej. O, cholera. Nie, no zamknięte, wiedziałam, ale musiałam sprawdzić. Dobra, tam zaraz pójdziemy. Niedobrze, bardzo niedobrze. O, te są otwarte? Dziwne. No ale dobra. Eee, szybko, powoli. Dobra, chodźmy. On tam jest. Nie, nie idziemy tam. Wybieramy szybko? A, wybór z dupy. Nie, bo to pewnie chodzi o to właśnie, że gdzieś zaraz trzeba będzie biec, a tam może trzeba byłoby się skradać? Albo to nic nie znaczy. Let's play.
You, you are mine, Rose.
Wow! Mm, wiedziałam.
This is all your fault.
Czyli jednak bieg, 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 bieg. Nie wiem dokąd, przed siebie? Może być. Mm, to było do przewidzenia. Idziemy, Rose. Idziemy, idziemy, idziemy. Te, on mnie woła, ale pozwolę to sobie olać. A, ja bym wolała przejść po cichu, a nie tak wszystko przewalać. O, tędy. Mm, niedobrze. Dobrze, że jej to nie ogłuszyło czy coś, bo różnie mogłoby być. Mm.
Coś tak czuję, że zaraz uda mi się stąd wydostać, albo że zginę. Tak, są dwie opcje. <laughs> Dwie równie prawdopodobne. Dobra, tędy spadnie na mnie pewnie. Albo za mną. Nie wiem. Aha. Typowe. The end. O, miłe. Wow, nie, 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 nie taki the end. Chyba że chodzi o koniec mojego życia. A tego nie chcemy, nie chcemy. Znowu spieprzamy. E, wow, skaczże, dziewczyno. Jeśli życie ci miłe. To miejsce wygląda trochę znajomo, ale może tylko dlatego, że wszystko to tutaj jest w miarę podobne do siebie. Oj, pobiegłam jakoś tak dziwnie. Mm, nie wiem już, gdzie ja biegnę. O, ja pierdolę. Znowu. Nie wiem, jak w tym miejscu biegać, uciekać i w ogóle jak długo to miejsce, że tak powiem, się rozciąga. O, od tego momentu to w sumie nie jest aż tak źle. O rany, to dokąd ja mam biec? Mam wrażenie, że no to przynajmniej mogę przeskoczyć. Ale że ja tutaj, nie wiem, trafię zaraz znowu na jakiś ślepy zaułek albo coś. Ja pierdzielę. O, jest jakaś strzałka. Ale strzałka prowadzi mnie w ogień, a ja nie chcę do ognia. Eee, o, ja pierdzielę. Czy ja to przeżyłam? To chyba tak miało być. O, jak miło. Dobra, to... Hmm. Czy to jest ten Ludwik? Czy on płonie? I pytanie, czy spłonie na śmierć. O, ja pierdzielę. Mam nadzieję, że to go zabiło i że nie zabije mnie. Jej, ile ja bym dała... Au! O, przeżyłam. Ile ja bym dała e, za jakiś zapis.
Rose? Rose, is that you? You sound terrible.
Aubrey, where the hell have you been? I could have used you like five minutes ago.
You found the notebook, didn't you? I bet you did. Right? Right?
Yes, Aubrey, I got the notebook. And then I ran into Ludwig.
Oh no. Are you okay?
No, jak słychać.
I'm fine, Aubrey, and thankfully, Ludwig took a face full of fire, so that's one problem less.
Wow, one piece of great news after another. What's next?
Pewnie jakaś zła.
The bad news? I'm lost. I, I think there's an elevator here, but I can't really tell. It's too dark.
Aha, not a problem.
Pay attention to the lights around you and let me know when they start blinking. All right?
Sure.
A to mam to coś to zrobić, czy... A. Kurde, no naprawdę przydałby się zapis, ale... O, tutaj coś jest, ale nie, też nic, co bym mogła z tym zrobić. Dobra. E, czyli co to teraz? Okej. Gro, ja tak ładnie proszę o zapis. To ten Andrzej?
Anything yet?
No, nothing. Wait! Now! Aubrey, now!
Oh, that's deck sixty-six. Next order of business, getting you that elevator.
Fantastic, Aubrey. Thank you again for everything. I'm coming to make good on my promise.
You have no idea how good that sounds.
<laughs>
Uh, wait, let me get the doors.
No, świetnie. To, o kurwa.
Oh, god damn it.
What's wrong? What's wrong?
To było do przewidzenia, że coś wreszcie takiego będzie.
There's... Ugh, gross. There's the body of a man crucified against the elevator wall.
Dobra, ale martwy przynajmniej nam nic nie zrobi.
Is there a different elevator you can send up? I'd rather not.
It's, it's the, it's the only one. It's the only one, Rose.
No to oby się nie zacięła. Dobra, możemy jechać?
I hate this place.
Tak.
I hate this place so much.
Nie dziwię się. No dobra. No może zaprzyjaźnimy się z nim. Tak jak Andrzej zaprzyjaźnił się z tym jakimś Benem czy kimś tam.
One thorn out.
Thanks for doing this, Rose.
Yeah.
Okej, a ja bym naprawdę chciała jakiś zapis, bo nie pamiętam, gdzie tu był ostatnio. O, chyba moje marzenie się spełniło. No cóż, pocieszające. W takim razie tutaj e, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. E, I doczekamy chyba do końca ładowania. Kłótnie Eris, no cóż.
I have a confession to make.
Oh?
I told you that I had a family, but I don't. That was a lie. I'm a liar, Rose. Sorry. I'm sorry.
That's okay, Aubrey.
Glad to hear it, because I'm afraid you've got a bit of work to do before you can get to my end of the engine halls.
Jasne.
But of course I do. What a surprise. Where do I go?
Make your way to the local engine hall. You'll have to find a way to the other side of it. Shit! The power couplings, Benny!
Hey, Rose, I gotta sort this out. I'll be back in a jiffy. Just don't...
Don't what?
No.
Aubrey? Aubrey!
Świetnie, no dobra.
Great.
No to tutaj już kończymy, więc cześć.